Jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku do Polski, do Warszawy przyjechał zespół D O A. Zagrał koncert w Remoncie i mówiąc szczerze, też nie wiem, czy tam Dezerter tylko był jako goście, słuchacze, czy też jako support, bo to są różne przekazy. Natomiast najważniejsze jest to, że poznali się z muzykami zespołu i razem z nimi poszli do swojej kanciapy w hybrydach. I szczególnie Joe Kelly, lider i wokalista zespołu, był pod ogromnym wrażeniem. Z jednej strony determinacji, takiej woli walki o wolność, o lepsze jutro muzyków Dezertera, a z drugiej strony no, w sumie fatalnych warunków, w jakich oni grali i też tej takiej rzeczywistości, w której możliwość wydania płyty długogrającej wyda-, wy-, wydawała się iluzoryczna. W związku z tym postanowił im pomóc. Wziął wszystkie nagrania, jakie mieli, wyjechał z nimi do rodzinnej Kanady i postanowił je opublikować. Zabrał ze sobą trzy grupy nagrań. Po pierwsze nagrania z epki, po drugie nagrania z Jarocina osiemdziesiąt cztery, a po trzecie nagrania z nielegalnej sesji, jaką, y, odbył Dezerter w studiu Polskiego Radia. Historia jest taka, że jednym z technicznych w Polskim Radiu był załogant Dezertera i to on załatwił muzykom przepustki, ale nie udało mu się załatwić pozwolenia na nagrania. W związku z tym w jakąś niedzielę bocznymi drzwiami pod nieobecność kierownika weszli do studia, by na setkę zarejestrować cały materiał na kolejną płytę. No niestety po siódmym kawałku skandal stracił głos, poza tym przyszedł kierownik, więc zabrali to, co mieli, usunęli się znowu bocznymi drzwiami ze, ze studia Polskiego Radia, no i właśnie ten materiał przekazali Kanadyjczykowi. Joe Kelly sam dokonał wyboru utworów, przekonał, y, wydawcę Maximum Rock'n'Rolla, który był i wytwórnią, ale przede wszystkim wydawcą najbardziej popularnego, wpływowego fanzinu, czy takiego podziemnego czasopisma punkowego, i rzeczywiście doprowadził do wydania, y, płyty Dezertera pod tytułem Underground Out of Poland. Przypomnę, że Dezerter nie był pierwszym punkowym zespołem polskim, którego nagrania zostały wydane na zachodzie. Wcześniej dotyczyło to zespołów Kryzys i Brygada Kryzys. Tyle tylko, że w przypadku zespołu Brylewskiego to się odbywało poza wiedzą i zgodą muzyków i muzycy nie mieli z tego żadnych, żadnych korzyści. Natomiast tutaj wszystko odbyło się legalnie i zgodnie z prawem.
Wszystkie nagrania na płycie zostały dokonane w następującym składzie. Dariusz Skandal Hajn wokal, Robert Robal Matera gitara wokal, Dariusz Stepa Stepnowski bas i Krzysztof Grabowski perkusja. Muzyka najczęściej wychodziła z inicjatywy Matery, opracowywana na próbach, natomiast wszystkie teksty w Dezerterze pisał i pisze Grabowski. Płyta zawiera aż dziewiętnaście kawałków, więc tym razem nie omówię ich wszystkich, natomiast postaram się wyciągnąć te, które w jakiś tam sposób się wyróżniają, bo też nie ukrywajmy, że muzyka Dezertera jednak dość często jest do siebie podobna. Utwory są krótkie, zwarte, szybkie, dynamiczne, miejscami wręcz agresywne. Pierwsze cztery utwory to są kawałki z epki, a więc całą płytę rozpoczyna Ku przyszłości. Jest to kawałek w porównaniu z innymi troszeczkę bardziej osadzony, wolniejszy, z rzeczywiście melodyjnym, wpadającym w ucho refrenem.
Połączmy nasz wysiłek, zjednoczmy wszystkie siły. Ojczyzna, ojczyzna czeka na ciebie, towarzyszu miły.
Co ciekawe, oryginalnie śpiewanią Skandal śpiewa Towarzyszu Miły, a dzisiaj Matera śpiewa Kapitalisto Miły. Cała reszta tekstu wydaje się dość dobrze pasować do obydwu wersji. Potem Spytaj milicjanta. Tutaj już jest typowo hardkorowe granie, znacznie szybszy numer. To, co zaskakuje, to wokaliza, to w dosyć dużym cudzysłowie, ale taka jest to forma Skandala w środku, w środku utworu, no i też takie przebitki perkusyjne, taki perkusyjny mostek. Zarówno Ku przyszłości, jak i Spytaj milicjanta to były właśnie te dwa utwory, które wzbudziły wątpliwości u pani, u pani cenzorki. I rzeczywiście, jak się na nie popatrzy na papierze, to one wyglądają dość niewinnie, natomiast jak się je usłyszy czy na płycie, czy na koncercie, no to już absolutnie wiadomo, co autor miał na myśli. No i te dwa utwory są też właśnie w filmie o punkach. Dzięki temu można powiedzieć, że mają sobie na kształt czegoś, na kształt wideoklipu.
Towarzyszu miły! Towarzyszu miły! Towarzyszu miły! Towarzyszu miły! Towarzyszu miły! Towarzyszu miły!
Potem Szara rzeczywistość. Tutaj jest instrumentalny refren i solo. To się akurat rzadko zdarza w muzyce Dezertera. Solo, które jest na formie i zwrotki, i refrenu. Ostatni z epki Wojna Głupców. Tutaj na pierwszym planie jest bas i przede wszystkim stopa Grabowskiego. Natomiast też dość ciekawie kombinuje z riffem Matera w środku utworu.
Wojna chłopców! Płonie miliony!
Numery pięć dziewięć na płycie pochodzą z koncertu w Jarocinie z osiemdziesiątego czwartego roku. Tylko tutaj jest taka ciekawostka, że na C D to są numery pięć dziewięć, a na winylu, który posiadam, reedycji z dwa tysiące dziewiątego roku, to są numery pięć osiem. Ta różnica wynika z tego, że na winylu utwory nie ma zagrożenia i te są ze sobą połączone jako jeden utwór. I faktycznie, jak się ich słucha, to trudno zauważyć moment przejścia. Natomiast te wszystkie kawałki charakteryzuje szybkie, agresywne tempo, ostre teksty, no i takie rzeczywiście koncertowe brzmienie, które troszeczkę różni je od tego, co jest, co zostało nagrane w studiu.
Zło już nie istnieje, bo nie ma już ludzkości! Nie ma nienawiści! Nie ma ludzkości! Chciałbyś coś, nie wiesz co! Robisz coś, nie wiesz co!
Ostatni na stronie A, Postęp, to jest pierwszy z tej nielegalnej sesji w studiu Polskiego Radia. Ten kawałek jest o tyle ciekawy, że w klimacie jest to samo gdzieś co zwykle, ale mamy tutaj właściwie trzy części. Jest dosyć ciekawie zaaranżowany. Te trzy części wyraźnie się od siebie różnią, a trzecia kończy się jakąś taką psychodelią.
Nowoczesna ludzkość, chora i zmęczona! Nowoczesny człowiek, nowocześnie skona! Nowoczesna ludzkość, zmęczona i chora.
Pierwsze sześć utworów na stronie B to znowu nagrania z nielegalnej sesji w studiu Polskiego Radia. Otwierające Zatrute powietrze zwraca uwagę instrumentalnym refrenem.
Gdy patrole kontrolują ulice, chcą wyśledzić mój każdy krok.
Drugi, Uległość, to z kolei charakterystyczne przebitki na perkusji i gitarach.
Ulegasz wpływom, ulegasz modom.
Jednym z ciekawszych i bardziej zaskakujących dla mnie utworów jest kawałek Polska Złota Młodzież na winylu numer trzynaście, na C D numer czternaście. Zaczyna się od solówki gitarowej i też takiego nietypowego dla Grabowskiego grania, gdzie ten werbel nie jest tak wyraźnie na raz i dużo jest grania na talerzach. Potem jest klasyczne dezerterowe naparzanie na gitarach, powtórka patentu z początku i zmiana. I ta druga część to jest granie w stylu wczesnych Red Hot Chili Peppers. Matera gra jak Słowak, cały numer ma bardziej funkowy groove i nawet Skandal dużo bardziej zbliża się tutaj do Kiedisa niż do samego siebie.
Bez sensu i celu, podziały i nienawiść, komercja, moda, pieniądze i zawiść.
Urodziłem się dwadzieścia lat po wojnie, następny po polskiej Złotej Młodzieży. To jest znowu ostry, dynamiczny kawałek, ale tutaj na pierwszy plan w pewnym momencie wychodzi gitara basowa, która brzmi bardziej nowofalowo, mówiąc szczerze, dla mnie momentami jakby to grał Lech Janerka.
Nie ma wolności!
Kolejne dwa utwory na stronie B to jest Kto i dwudziesty pierwszy wiek. Znowu Jarocin, znowu szybko, ostro, punkowo.
Skryta okupacja, dwudziesty pierwszy wiek! Degeneracja, dwudziesty pierwszy wiek! Wiek bezprawia i głodu, dwudziesty pierwszy wiek! Zagłada narodu!
Płytę zamykają Szwindel i Dla zysku. Znowu nagrania z Polskiego Radia i tutaj właśnie teraz się orientuję, że mam pewien rozjazd, bo wcześniej powiedziałem, że oni w tym polskim nagru, polskim radiu nagrali siedem kawałków, a tutaj ich wychodzi w sumie jakieś dziewięć. Natomiast te dwa kawałki, no to jest znowu definicja stylu, stylu chłopaków, szczególnie ostatni numer, bardzo mocny, bardzo szybki, taki dobre zakończenie płyty.
Strzelaniny i zamachy! Rasizm i faszyzm! Kłamstwa i egzekucje!
Zwycięstwo i rewolucję!
Trzeba przyznać, że chociaż płyta jest składankowa, to w sumie całkiem się broni i, i brzmi spójnie. No muzycy jednak musieli dość długo czekać z tym, aż ona zostanie wydana, ale ten czas między innymi wynikał z komunikacji. Mamy lata osiemdziesiąte, druga połowa. Nie ma jeszcze internetu i przesyłania plików. Nie ma nawet swobodnego rozmawiania przez telefon, dlatego że wszystko idzie po kablu. W związku z tym, kiedy wytwórnia miała pytanie do zespołu, to najczęściej wysyłała list, który szedł miesiąc. Jak zespół odpowiadał, to odpowiadał w liście, który szedł drugi miesiąc. W związku z tym ten proces no, musiał trochę potrwać. Jedną z sugestii zespołu było nazwanie płyty Greatest Shits. No ale wydawcy uznali, że, że dużo lepiej jest nazwać tą płytę Underground Out, Out of Poland, dlatego że będzie to czytelne dla amerykańskiego odbiorcy. Przypomnę, że w Ameryce raczej nie słucha się piosenek, które nie są po angielsku. Co prawda tutaj w wydawnictwie nawet chyba mam tutaj taką wkładeczkę. To rzeczywiście nawet w reedycji widać, że utwory są, teksty są po polsku i po angielsku. No ale nadal dla Amerykanów to była egzotyka, dlatego określenie miejsca jakby tworzenia tej egzotyki było dosyć istotne. Oczywiście również muzycy mieli jakiś swój pomysł na okładkę. Bardzo chcieli uniknąć martyrologii, która jednak w końcu się na tej okładce znalazła. Wysłali nawet swój projekt okładki, no ale podobno został zniszczony gdzieś po drodze. No i wytwórnia zaproponowała swój projekt. No i rzeczywiście mamy tu drut kolczasty i człowieka za tym drutem. Rok osiemdziesiąty szósty, siódmy to się dobrze wpisywało w klimat zimnej wojny, no i też tego zniewolenia ludów Europy Środkowo-Wschodniej, narodów bardziej. Z tyłu mamy demonstrację z bardzo wyraźnym napisem Solidarność. Znowu przypomnę świadomie, w osiemdziesiątym trzecim roku Lech Wałęsa miał przyznaną jemu, przyznano jemu jako liderowi Solidarności pokojową Nagrodę Nobla. W ten sposób w latach osiemdziesiątych obok Jana Pawła drugiego Wałęsa i Solidarność, czy nam się to podoba, czy nie, byli najbardziej rozpoznawalnymi symbolami Polaków i Polski. W związku z tym umieszczenie Solidarności na tej płycie było bardzo prostym i logicznym zabiegiem marketingowym, żeby jakkolwiek odbiorców tą płytą zainteresować.
Jak nie trudno się domyślić, muzycy nie są zachwyceni tą okładką, natomiast muszą przyznać, i to też trzeba powiedzieć uczciwie, że ona graficznie jest naprawdę dobrze pomyślana. Oczywiście płyta nie była y, sprzedawana w Polsce. Do Polski dotarły tylko, dotarło tylko pięć egzemplarzy autorskich. Była rozpowszechniana poprzez kasety, po prostu pięć egzemplarzy przegrano na kasety i rozpowszechniano wśród fanów. Natomiast rzeczywiście to jest pewien, to jest fenomen, że, że polski zespół zadebiutował fonograficznie aż w Stanach Zjednoczonych. W osiemdziesiątym siódmym roku dziennikarze muzyczni w Polsce skreślili i Dezertera, i całą scenę punkową. No, gdy dowiedzieli się o tym wydawnictwie, musieli troszeczkę swoje zdanie zrewidować. Natomiast dla Dezertera ta publikacja oznaczała rozpoznawalność na Zachodzie, za czym mogły pójść koncerty. Wracając do historii Dezertera. Jeszcze jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku zespół opuścił Dariusz Stepnowski. Jego miejsce zajął Paweł Piotrowski. W tym składzie zespół ponownie wszedł do studia i zarejestrował dwa utwory Nas nie ma i Uległość, które wyszły na płycie Jak Punk to Punk wydanej przez Tonpress. Pod koniec osiemdziesiątego szóstego roku zespół opuścił Skandal. Jego miejsce na wokalu zajął gitarzysta Robert Matera i tak jest do dzisiaj. W roku osiemdziesiątym siódmym muzycy weszli do studia, aby w końcu nagrać swoją pierwszą długogrającą płytę studyjną. Płyta wyszła w roku osiemdziesiątym ósmym. Wydawa, wydało go, wydało go wydawnictwo Klub Płytowy Razem i wyszła tylko w pięciu tysiącach egzemplarzy. Było odgórne ustalenie, że więcej egzemplarzy tej płyty nie może się poka-, po-, pojawić, co oznaczało, że żadna inna firma fonograficzna nie mogła nawet wykupić praw od Razem do, do tego wydawnictwa. Co jeszcze ważniejsze, muzycy chcieli nazwać tą płytę kolaboracją, ale cenzura się nie zgodziła, w związku z tym płyta Dezertera nazywa się Dezerter. I oczywiście cenzura kazała wyrzucić albo wymienić dosyć dużą ilość słów. Muzycy chcieli zostawić ślady interwencji cenzorskiej, w związku z tym w miejsce niewłaściwych słów po prostu powstawiali piknięcie. Od trzydziestu lat Dezerter funkcjonuje jak normalny zespół, wydają płyty, grają koncerty. Aktualnie Grabowski przyznaje, że grają jakieś trzydzieści czterdzieści koncertów rocznie, ale za to regularnie. No niestety to powoduje, że nie mogą się utrzymać z grania i muszą też sobie dorabiać w inny sposób, co z kolei wpływa na to, że nie mają czasu, żeby przygotować kolejny album.
Całą płytę Underground Out of Poland Dezerter wykonał na żywo dwa razy. Najpierw w Jarocinie w dwa tysiące czternastym roku, w ramach jubileuszu trzydziestolecia tego pamiętnego koncertu z osiemdziesiątego czwartego roku, a drugi raz w roku dwa tysiące dziewiętnastym na Off Festiwalu. I ku zaskoczeniu samego Grabowskiego to właśnie ten drugi koncert okazał się być dużo lepszym, dużo lepiej przyjętym i też po tym koncercie mnóstwo dziennikarzy zgłosiło się z chęcią przeprowadzenia wywiadu. No, dla Grabowskiego też jest smutna konstatacja, że te teksty, które on pisał jako młody człowiek w latach osiemdziesiątych, w większości cały czas są aktualne. Podsumowując, Dezerter to jest przykład zespołu, który właściwie nie poszedł na kompromisy, zawsze był sobą i zawsze szedł tą ścieżką, którą sobie wymyślił. Płacił za to sporą cenę, dlatego że miał pod górkę z wydawaniem, pod górkę z koncertowaniem. Mimo to pozostali sobą i ta płyta jest tego najlepszym dowodem. Kolejny odcinek będzie o zespole, który wywodzi się z takiego ostatniego nurtu rockowego, w jakiś sposób sterowanego przez polskie władze. Nie chcesz przegapić? Subskrybuj mój kanał. Na marginesie, po pierwsze, cały czas nagrywaliśmy tak jak w siekiero z siekierę w dosyć ciepłych, cieplarnianych warunkach. Po drugie, ta koszulka została sprezentowana mi przez Dorotę i Magdę. Bardzo Wam za nią dziękuję.